Tym odcinku tutaj legolord K i w tym odcinku omówimy sobie trzecią lub czwartą już część zestawów LEGO na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tutaj będą zestawy z LEGO City, LEGO Creator i będzie też coś z LEGO Art. I to jest na sto procent będzie. Zacznijmy od tych nowych dróg. Będą nowe drogi. I według mnie ten zestaw jest trochę ciekawy, bo ma też znaki, mini panel słoneczny, te fajne drzewka małe, nowe kwiaty przywrócone do życia i komunikację miejską. Jakby się nagrywa się. Podam link do materi-, do filmu, z którego to wszystko wziąłem, żeby było wszystko sprawiedliwie oczywiście. Tutaj mamy zestaw z LEGO cztery plus. Wygląda on całkiem dobrze. Jest tu złodziejka, y, nam, która ma taką motorówkę i ucieka najprawdopodobniej z więzienia lub z banku. I policjant, który ma mały helikopter. Jak na cztery plus prezentuje to się całkiem dobrze. Tutaj jest jeden ciekawszy trochę. Z LEGO City Adventures, w którym się nie orientuję w ogóle. Więc się nie dziwcie, że się nie orientuję. Jest tutaj całkiem ciekawy ten pojazd policyjny. Oraz drugi mały samochód i motor. To to przejdźmy dalej. Jest tutaj takie ciekawa taka spycharka straży pożarnej. To jest takie trochę dziwne i nie ma tutaj za bardzo co mówić. To przejdę dalej. Tutaj jest kolejny zestaw cztery plus, taki no raczej niezbyt interesujący. Przynajmniej większość i są nowe, i są nowe części ognia. Według mnie bardzo ciekawe całkiem, ale według mnie starsze były trochę lepsze. A w ogóle czy zauważyliście, że te... Zaraz wracam. W ogóle zauważyliście, że klocki ognia są używane teraz głównie do klocków wody? Tutaj jest już całkiem fajny zestaw. Czemu to się tak kręci? Z, ze strzelającą, strzelającym wodą samolotem. Jest tutaj sobie jakiś pożar czegoś, nie wiem czego. To dalej. Tutaj znajduje się samochód straży pożarnej z taką małą jeszcze armatką wodną i jest to kolejny pożar właściwie. No ile pożarów. I jest tutaj całkiem fajny samochód kempingowy, nie pamiętam jak to się nazywało. Są w nim trzy figurki ciekawe i wygląda on bardzo fajnie według mnie. Tu jest kolejny. Jest to taki domek i, i ciekawy jest po prostu, powiem wam. I jest tutaj też ten nowy klocek drogi. Tutaj jest takie kolejne, bardzo podobne do poprzedniego, tylko trochę inne, ze skateparkiem. Też z nowym klockiem drogi. A tutaj całkiem taki ciekawie prezentujący się samochód.
Tu jest kolejny zestaw cztery plus z budowy. I w ogóle coś wam powiem. Ale dobra, nie, to później. O, szczur tu jest. Jeden, w ogóle jeden zestaw, w którym chyba jest szczur nie licząc Harry'ego Pottera. Jest tutaj całkiem ciekawy także transport odrzutowca chyba? Nie, nie, nie znam się. Nie znam się na samolotach zbyt i samochodach. Interesuję się głównie Lego. Tutaj jest taki rajd i, i spójrzcie na te włosy. Ym, chwila. Na te, te włosy. To jest bardzo rzadki klocek. Nieużywany od paru lat i był używany tylko w Ninjago do włosów Mii. Dobra, dobra, to cofnijmy trochę i dobra. Dalej powróciło Lego Farm. To znaczy farma? To znaczy motyw farmy do Lego City. Chyba miał paroletnią przerwę. I teraz wrócił traktor. Chyba nikt tego aż tak bardzo nie zauważył poza mną. Mm, to dalej. I jest tutaj takie miasto ciekawe. Ej. Chwila. Bardzo podobny, prawie identyczny zestaw. Jest aktualnie teraz na cztery plus. Bardzo podobny. Tutaj jest zestaw z Creator. Fajny domek. I w ogóle strasznie fajny delfin. Uwielbiam delfiny i żaby. Przejdźmy dalej. Jest tutaj taki ciekawy motor, który można też tam ułożyć latający motor dziwny. No to przejdźmy dalej. Według mnie ten, ten główny jest najlepszy. Jest tutaj też taki Creator, taki mini transport wyścigówek, jednak ta łódź jest chyba lepsza trochę, która jest, którą też można zbudować. Jest tutaj też lew z sępem i kością. Według, i taką kością. Według mnie jest to zestaw jedynie przeznaczony do wystaw. Że się po, na, albo że się położy i będzie ładnie wyglądać, bo mu się te nogi nie będą zginać. Temu lwowi co widać, bo nie ma klocków, żeby się zginały. I to jest jedyny mały zestaw z Creatorem, w którym jest figurka chyba kiedykolwiek. Oczywiście w komentarzach możecie mnie poprawić. Czy, bo w większych zestawach są figurki tamtych domków, ale w tych mniejszych z pojazdów głównie to nie ma figurek. Prawie nigdy, a tu jest nagle. I tutaj są też zestawy z Lego Art, które są osiemnaście plus rekomendowane i podzielcie mnie ciekawi, czy gdyby się poszło do takiego Lego Store gdzieś, czy Lego Shop, jak kto woli. I by się, i by się chciało tak, taki zestaw kupić, aby się miało z dwanaście lat, załóżmy, to czy by ci go sprzedali? Bo jest osiemnaście plus właściwie. Rekomendowany. To ciekawe. Napiszcie w komentarzach swój pomysł. O, i tutaj są możliwe herby z Hogwartu. Chociaż tak nie do końca to tak wygląda. To takie dziwnie jakoś. To do zobaczenia w następnym odcinku. Tutaj był legolord K. Mam nadzieję, że muzyka się podoba. Napiszcie w komentarzu dziesiątą rzecz tu chyba.